Gdzie moja skarpeta?
Już. Właśnie robiliśmy zdjęcia i słuchałyśmy muzyki, przede wszystkim Korna.
Korna.
I ten pan nam włączył fajną muzykę. Cicho. Ej, czekaj. Ej, tak żeby się rozgrzać. Weź to, bo to dobre jest. Cieplej mi.
Ja!
Ej, pan jest fajny. Okolica. Nikon. Nie chcę.
A teraz muserek.
Ja też tańczę w rytm. A nie widać tego, ale tańczę.
Dobra muza.
Też mi się podoba. Znaczy lepszy od Korna. Zdecydowanie.
Musztarda! O tak. Ale co mam zakładać?
Czy masz w ogóle coś takiego cieplejszego?
Nie.
Chyba, że kakao da ci mój płaszcz.
Nie. Może nie. Chyba, że... Bo on mi będzie pasował do skarpetek.
Dobra.
Chyba, że założę ten mój sweter długi, że nie chcę pławić swetrem. Nałóż go. Który musiałam się rozebrać.
Pa.